Yy, z Revolution, a to dlatego, że są tutaj takie mega świąteczne kolory. Zaraz wam pokażę, nie wiem jakim cudem to światło prześwietla, jak tutaj ledwo to światło świeci. Ale moi kochani, mamy różowy, zielony, niebieski i lecimy w te, w te tematy. Może zrobimy sobie fioletowo-niebiesko-zielony. Idziemy we wszystkie kolory, jakie się da. Dlatego, że wiecie, jak malujemy się przed świętami, to na kolorowo. Jak jajeczka świąteczne, nie? Dobra, to zróbmy tak. Pójdziemy trochę w mat, nie? Aha, może tak, podkład pod, pod, pod yy, kolory na oczy. Lecimy. Myślę, że na spokojnie. O, czekajcie, bo mnie się wysypało tutaj coś. Co to się tu podziało? Halo, halo. Okej. Dobra, dobra, teraz wydaje się, że działa. Git. No, to dajemy sobie podkład, moi drodzy, pod, pod oczy. Czy na oczy pod cień. Cyk i cyk. Ok, ten podkład jest super, niekończącą się historią, to mi się podoba. Zaraz zobaczymy, czy... Okej. Dobra, mamy to. I teraz tak, niebieskim cieniem zrobimy sobie niebieskim cieniem tutaj. Zrobimy przejście może zielony, fioletowy i niebieski. O, okej. Szybka zmiana koncepcji. I lecimy z tym. Także w ogóle tutaj daję niebieski do zewnętrznego kącika i wychodzę mocno. Okej. Nie chcę sobie dawać różowego koloru z tej palety, bo on niestety ma tendencję do farbowania. Nie chcę sobie na jutro pofarbować na święta oczu. Ok, mamy tutaj niebieski. I teraz tak, i fioletowy, i zielony są kolorami metalicznymi, więc nakładam tradycyjnie palcami i zaczynam od wewnętrznego kącika z kolorem zielonym.
Okej. I teraz kolor fioletowy, też taki lekki, na środek. Prawie. O. I też tutaj. Teraz trzeba będzie spróbować je rozblendować. A na razie nakładam warstwę. Się wydaje teraz ciemny ten. Okej. I mamy to. Myślałam, że z różem wjadę. Specjalnie brałam jedyną różową rzecz, jaką mam w domu. E, czyli granatową bluzkę w kwiatki różowe, ale dobra. Mamy to. Się temu niebieskiemu, tutaj też mam niebieski taki metalik. Trochę błysku damy też. Przyjdą święta. Czyż nie? O. Jest git. Jest git, w związku z tym możemy pójść krok dalej i zacząć maskować siebie, ca-, ca-, całą resztę. Shiro, no niestety tak, niestety, znaczy nie praca, a staż, ponieważ muszę się przekwalifikować. E, chociaż w sumie normalnie też wstawałam tak wcześniej, żeby pograć w gry, ale dzisiaj niestety przez najbliższe trzy miesiące trzeba się będzie szykować do wyjścia na staż. No, przyszły czasy, że w moim wieku się trzeba przekwalifikowywać. To co zrobić? Życióweczka dopada. No, niestety, a może i stety, nowa przygoda w życiu. O, dziękuję słońce, dziękuję. No i kolorowych snów tobie życzę. Odpoczywania i jakby co, to wesołych świąt. Spokojnych przede wszystkim. A my co tu dalej robimy, moi kochani? Może sobie walniemy krechę. Ciekawe, czy jeszcze działa mi. Mam taki... Jeszcze zanim położę podkład.
Ale widzę, że tu mi niestety wziął i wysechł. Miałem taki fajny, metaliczny, zielony. Ale on już się niestety, niestety się nie nadaje. Dobra, to od razu się wyrzuci. Więc wiecie, co ja zrobię? Pójdziemy w holo kreskę. Pójdziemy w holo kreskę. Jak święta to święta, jak szaleć to szaleć. Delikatna jest, ale się będzie fajnie błyszczała w świetle. Co prawda nie tym, co ja tutaj mam, bo tutaj w tym świetle to nic nie widać. Trochę idę na słowo honoru z tym make-upem. Okej. I teraz z drugiej strony. No i dobra. Myślę, że ujdzie w tłoku. Jest delikatny, ledwo co widoczny, powiedzmy. Dobra, to pora się zamaskować, czyli biorę moją płyteczkę, moją szpatułeczkę i końcówki, końcówki, mm, bardzo duże końcówki tego podkładu i próbuję wydostać co nieco. Hmm. Ciekawe. Widzę w ogóle, że już zupełnie własnym życiem to. No, jeszcze dasz radę, jeszcze trochę. Ja widzę, że tam jesteś. Wypompuję cię choćby nie wiadomo co. Nie ma to tamto. Dobra, coś jednak tutaj wyskakuje z niego. Coś, nie coś. No więc właśnie to, to, to jest cała przyjemność w wykańczaniu rzeczy. No nic, no jutro, jutro żeby sobie zrobić make-up do wyjścia świątecznego, no to trzeba będzie już rozwalić tą butelkę. Tutaj widzę mocno. Trudno. Trudno, damy radę. Dobra, teraz sobie biorę na płyteczce szpatułeczką. Cyk, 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 mieszam, bo to jaśniejszy z ciemniejszym, żeby był kolor bliższy, bliższy skóry mojej. Ok. I delikatnie sobie nakładam, co zostało wymieszane. Ale szpatułką nakładam, bo co palec sobie upaprzy i nic z tego nie będzie. No, jak nakładać tapetę, to ten, to narzędziami, nie?
Dobra. Już nic więcej nie wykrzesam z tego. <clears throat> Mam to i teraz muszę znaleźć gdzieś w tym bałaganie mój puszek i resztę wytrę w puszek, o, czy w gąbeczkę. Dobra, i teraz wklepujemy porządnie, mocno, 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 mocno. By się ostało na cały dzień. My lecimy z tym pełne maskowanie, moi kochani. Okej, tutaj delikatniej przy nosie, żeby też tu wklepać. O, składanie, składanie podkładu to jest czysta przyjemność, nie? Na szyję trzeba przyciągnąć. Git. No, myślę, że to mamy. Mam taką nadzieję, bo mówię, ja to ledwo co widzę i tak wyglądam, jakbym była prześwietlona pięć razy. Muszę coś się pobawić tymi ustawieniami tego, tej kamerki, poczytać w necie. Dobra. Teraz pora na maskowanie, tryb drugi. Co to tutaj mi? Czekajcie, bo coś mi tutaj... Okay. Co to jest? Maskowanie. Etap drugi, czyli moi drodzy, o dzień dobry, Haru. Siemaneczko. Okej, teraz tak. Tu się maskujemy, wszystkie niedoskonałości, żeby nawet pacnąć na twarz całą, nie? Ale nie da rady, no to trzeba tutaj troszeczkę porzeźbić. Trochę tu, trochę tu. Dobra, mamy to. No co to, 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 to? Okej. I teraz siemaneczko, siemaneczko. Teraz wklepujemy, wklepujemy resztę. Pyk, pyk, pyk. I tutaj. Dobra, jest równo. Dobra, to czas to wszystko teraz przyklepać jeszcze bardziej. Bo mało żeśmy to oklepali. To musi być oklepane mocno. Więc lecimy teraz z...
Pudrem, który też mam na wykończenie. No nie mam jak wam pokazać, bo już jest w stanie pod tytułem została resztka i się rozsypuje. Więc ja sobie tutaj go wezmę, nabiorę. Nabiorę go sobie na... Czekajcie, on się to widzę, cały rozsypał już. Okej. Trzeba z nim ostrożnie. Biorę sobie na... Nabieram tego pudru i lecimy. Szczególnie tu w okolicy C. Niestety tam, gdzie mam praktyki, bywa ciepło mocno. Więc muszę tutaj, gdzie człowiek najwięcej może wyświecić. No to trzeba tutaj mocno. Ale na resztę też kładziemy mat. Tu przy nosie. Jaka dzisiaj u was pogoda, bo mnie leje, słuchajcie. Teraz chwilowo przestało, ale rano tak lało. No mówię, kurde. Nieźle się święta zapowiadają. Dobra. Mamy to. Już na razie ten. To, to dobrze. No u mnie pogoda słaba, słaba. Mocno. Dobra, słuchajcie, mamy już wszystko zabezpieczone, przyklepane. No wczoraj u mnie też było mega ciepło. Teraz odkładam delikatnie to. Bierzemy paletkę do z bronzerem, różem i światełkiem. I teraz tak, weźmy sobie pędzel do bronzera, który gdzieś mi tu się zapodział. Halo. Masz, nie mogę znaleźć. O Jezu. Akurat się musi teraz wszystko gubić. Dobra, mamy cię. Mam go. Trochę ponarzekałam, się odnalazł. Jest tu po kości. Okej. Teraz sprawdzimy nową metodę, czyli damy tutaj.
Okej. Mamy to. Trochę nosa też trzeba. Tu i tu. Było po prostu w miarę, w miarę. Jest. Teraz to muszę rozmazać wszystko. Tu i tu. Delikatnie. Teraz tu na czole też. Zobaczymy, czy to coś zmieni. W sumie nie jest najgorzej. Muszę w końcu kiedyś sobie ściągnąć tutorial do tego. Może to też mi tak średnio wychodzi. Widziałam, że ci wszyscy influencerzy to jeszcze mają mokry bronzer. Mokry róż, ale no to już niestety nie te progi finansowe. Lecimy na spokojnie. Dobra, nos zam-, nos zamaskowany, to ten, jeszcze tylko tutaj sobie porządnie rozmarzę, bo wczoraj poszłam do tej, na tą praktykę, patrzę się i kurde tutaj kreski takie, że ujej. Dobra, mamy to zaznaczone wszystko. To teraz trochę różu, żeby zdrowiej wyglądać. W sensie, żeby musimy udawać, że jest ok. Prawda? No to dajemy tutaj, słuchajcie, trochę różu, że <laughs> wszystko dobrze, wcale nie jest fatalnie. Prawda? Dobra nasza. Trochę różu jest. I teraz trochę błysku, tam gdzie się zmatowiliśmy jeszcze przed chwilą. Bo teraz damy kontrolowany błysk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Trochę na nos. I na łuk. Ok. I tutaj na łuk brwiowy, a to wolałam palcem tutaj dać. Jednak. Dobra. Zamaskowane, moi drodzy. To teraz jeszcze zostało, teraz jeszcze zostało tylko rzęsy i to wszystko przyklepać. Jakiś do rzęs. Uuu, my, dziękuję, dziękuję za serduszko. I dzień dobry.
Nastroje przed weekendem, wszystko ok? Mam nadzieję, że tak. Okay, teraz trzeba robić głupie miny do malowania, do malowania rzęs. Ok, i tutaj pyk. Teraz trochę dolne też. Na dolnym dzisiaj nie dawałam cienia. Tak się dużo dzieje na tym oku. Nie ma co szaleć. Gdyby nie to, że idę do urzędu na te praktyki, to bym sobie jeszcze walnęła kwiatka. No ale nie można. Tak mam chyba najmocniejszy makijaż tam ze wszystkich, więc nie będę już szaleć aż tak. Okej. Utrwalamy. Na spokojnie. Utrwalone. Dobra, możemy się zwijać, przenosić na H S R-a. Jesteśmy już gotowi na wyjście przedświąteczne do